W czwartek w Sejmie odbyła się debata nad obywatelskim projektem ustawy o rencie wdowiej. Projekt, poparty przez rząd, ma na celu wsparcie osób starszych po śmierci małżonka i może objąć nawet 2 miliony seniorów. Ze względu na zgłoszone poprawki, projekt został skierowany do Komisji Polityki Społecznej i Rodziny. Renta wdowia to nowe rozwiązanie, które pozwoli łączyć własną emeryturę z częścią emerytury po zmarłym małżonku. Według minister rodziny, pracy i polityki społecznej Agnieszki Dziemianowicz-Bąk jest to odpowiedź na zagrożenie ubóstwem osób starszych. Pod projektem podpisało się ponad 200 tysięcy obywateli. Główne założenia projektu. Owdowiała osoba będzie mogła zachować swoje świadczenie i powiększyć je o część renty rodzinnej po zmarłym małżonku. Rząd proponuje, aby ustawa weszła w życie 1 stycznia 2025 roku, a wypłaty rozpoczęły się od 1 lipca 2025 roku. Wysokość dodatkowego świadczenia ma wynosić 15% w okresie od 1 lipca 2025 roku do 31 grudnia 2026 roku, a od 1 stycznia 2027 roku wzrośnie do 25%. Wprowadzenie renty wdowiej stanowi znaczącą zmianę w obecnym systemie, gdzie obowiązuje zasada wypłaty tylko jednego świadczenia. Projekt ma na celu poprawę sytuacji finansowej osób owdowiałych, które często doświadczają trudności ekonomicznych po śmierci współmałżonka. Zgłoszone poprawki wprowadzają pewne ograniczenia. Suma dotychczasowego świadczenia i renty wdowiej nie będzie mogła przekroczyć trzykrotności minimalnej emerytury, obecnie 5342 zł 88 groszy. Prawo do renty wdowiej będzie przysługiwać osobom, które były w związku małżeńskim w dniu śmierci małżonka i osiągnęły wiek emerytalny. Wstąpienie w nowy związek małżeński spowoduje utratę prawa do renty wdowiej. Debata nad rentą wdowią pokazuje, że rząd i społeczeństwo dostrzegają potrzebę wsparcia osób starszych w trudnej sytuacji po śmierci współmałżonka. Projekt, choć wprowadza istotne zmiany, będzie wdrażany stopniowo, z możliwością dalszych korekt w przyszłości. Ostateczny kształt ustawy będzie znany po rozpatrzeniu poprawek przez Komisję Polityki Społecznej i Rodziny.